Tam widziałam, że trochę ten, e, poobrywały się różne
Darek, tam też robiłeś drogę? Tamtą, tamtą robiłeś?
Tak, tak, tam jest zrobione.
Szanowni Państwo, jesteśmy na kolejnej inwestycji realizowanej przez Powiat Tomaszowski, również na terenie gminy Będków. Realizujemy tutaj zadanie związane z remontem drogi pomiędzy miejscowością Łaknarz a Drzazgową Wolą. Całość wszystkich zadań, które można powiedzieć są w jednym pliku na poziomie gminy Będków, gminy Żelechlinek, gminy Budziszewice, jak i również miasta Tomaszów Mazowiecki, to jest, proszę Państwa, kwota sześć i pół miliona złotych, środki pozyskane z rządowego Polskiego Funduszu Ład i to, co jest bardzo ważne, istotne, to dofinansowanie jest na poziomie prawie czterech milionów sześćset tysięcy. Pozostałe środki w pewnych częściach oczywiście to pomoc zarówno tutaj gminy Będków. Jeszcze raz dziękuję panu wójtowi, to jest kwota osiemdziesięciu sześciu tysięcy, jak pamiętam, która została wyasygnowana, związana z tym właśnie zadaniem. I to, co jest ważne, to, co jest istotne, jeszcze raz będę podkreślał, ta wspólna współpraca samorządu, wspólna współpraca tutaj z wójtem gminy, panem Dariuszem Misztalem i Radą Gminy Będków przynosi niezwykle istotne efekty dla lokalnej społeczności. Ta droga, proszę Państwa, nie była remontowana przez pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Można powiedzieć zapomniana. Dzisiaj dzięki tym środkom rządowym, dzięki środkom samorządu gminnego, jak i również samorządu powiatowego możemy poprawiać bezpieczeństwo przejazdu dla mieszkańców zarówno gminy Będków, jak i również tych wszystkich, którzy tą drogą na co dzień przejeżdżają. To, co jest, drodzy Państwo, istotne, na tym nie będziemy kończyć. Będziemy starali się dalej podejmować kolejne inwestycje tutaj na poziomie tego odcinka od drogi z miejscowości Drzazgowa Wola do miejscowości Ceniawy i również tutaj pan wójt deklaruje daleko idącą współpracę. Co więcej, przejął tak naprawdę realizację tego zadania i my będziemy wspierać jako samorząd powiatowy. Po naszej stronie był tutaj projekt, wszelkie dokumentacje. Dzisiaj pan wójt występuje o pozyskanie kolejnych środków, które dadzą możliwość modernizacji tej drogi i docelowo tak będziemy się chcieli zbliżać w kierunku miejscowości Będków. Także bardzo serdecznie, panie wójcie, dziękuję za to, że ta współpraca jest, istnieje i przynosi takie efekty i mam nadzieję, że w kolejnych miesiącach, jak i również latach ta współpraca, proszę Państwa, będzie się układała właśnie w taki sposób, żeby to było skuteczne działanie i żebyśmy mogli tutaj Państwu pokazać, jaki jest efekt tej wspólnej pracy. W tym przypadku również bardzo serdecznie będę chciał podziękować marszałkowi seniorowi i pani poseł Annie Milczanowskiej za to, że mogliśmy pozyskać taką kwotę cztery miliony sześćset tysięcy złotych na realizację tych zadań drogowych tutaj na poziomie Trzech gmin i miasta Tomaszów Mazowiecki. W tej chwili oddam głos panu wójtowi Dariuszowi Misztalowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, znajdujemy się na kolejnej inwestycji, tak jak Pan starosta powiedział, w naszej gminie. Jest to odcinek między, łączący tym razem naszą gminę Będków z gminą Wolbórz, odcinek siedemset sześćdziesiąt metrów. Przejmujemy dalszą część o długości tysiąc dwieście czterdzieści. Już aplikujemy, Szanowni Państwo, o środki do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jesteśmy pozytywnej myśli przy wsparciu tak zacnych osób, samorządowców i również, również przede wszystkim posłów pana Antoniego Macierewicza, pani Anny Milczanowskiej, no i oczywiście obecnego tutaj pana starosty Mariusza Węgrzynowskiego. Jesteśmy w stanie wspólnie realizować tak historycznie wielkie inwestycje, Szanowni Państwo. Ja lubię historię, dlatego się odniosę do historii. Szanowni Państwo, w poprzedniej kadencji odcinki, jakie były realizowane, to były na poziomie dwóch kilometrów. Teraz jesteśmy w stanie w ciągu pół roku realizować odcinki rzędu dwóch kilometrów. Także jak na przykład samorząd gminy Będków w tym roku wykona dziewięć i pół kilometra dróg gminnych, jak i powiatowych. Jeszcze raz, panie starosto, gorące podziękowania dla pana, dla, dla pani dyrektor, dla, dla pani członek zarządu, dla Rady Powiatu za to, że państwo widzicie te potrzeby, że te potrzeby. Powiat nie jest zbudowany i oparty wyłącznie na jednej gminie, na mieście, tylko na jedenastu samorządach. Cieszę się, że naprawdę te pieniądze, tak jak tutaj zamysł rządu jest, aby wspierać te najmniejsze gminy. Pan starosta również docenia to, że ci mieszkańcy również są bardzo wartościowym i niezbędnym elementem do rozwoju całego kraju, Polski, powiatu. Dlatego jeszcze raz, panie starosto, dziękuję za to, że tutaj w tak zapomnianych odległościach możemy realizować te inwestycje wspaniałe.
Ja również dziękuję za tą współpracę, panie wójcie. Drodzy Państwo, słyszycie, dziewięć i pół kilometra wyremontowanych dróg, zarówno powiatowych, jak i gminnych na tak. poziomie gminy Będków. Także serdecznie gratuluję oczywiście panu wójtowi, jak i również gmi- Radzie Gminy Będków, ale przede wszystkim gratuluję mieszkańcom, że ten komfort tutaj przejazdu po tych drogach no po prostu zwiększa się z każdym wręcz miesiącem.
W tym roku Radzie Gminy. Mieszkańcom, naturalnie. Dokładnie.
Szczegóły techniczne pani dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, pani Elżbieta Rudzka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Rządowy Fundusz Rozwoju, Rządowy Fundusz Polski Ład to taki program, który pozwala nam zmieniać Polskę, pozwala nam zmieniać drogi lokalne. Kolejny przykład, droga powiatowa Będków-Lubiatów na odcinku siedmiuset sześćdziesięciu metrów uzyskała zupełnie nowe oblicze. Droga została tak naprawdę wybudowana od początku. Jest nowa podbudowa, nowe nawierzchnie, nowe pobocza, z kruszywa łamanego wykonany kanał technologiczny.
Bardzo się cieszę, że współpraca powiatu tomaszowskiego i gminy Będków procentuje kolejnymi inwestycjami drogowymi. Dla mnie, jako dla dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych, kolejny kilometr na sieci blisko czterystu kilometrów dróg powiatowych jest niezwykle ważny i e, istotny. Cieszę się, że dzięki pomocy finansowej gminy Będków dla powiatu tomaszowskiego kolejna inwestycja może być realizowana e, i że to nie koniec, że kolejne wnioski, kolejne aplikacje i myślę, że tutaj zaangażowanie pana starosty Mariusza Węgrzynowskiego i pomoc posłów z naszej ziemi tomaszowskiej pozwala dobrze patrzeć w przyszłość i że to nie będzie koniec, a dopiero się, że tak powiem, rozgrzewamy, idziemy dalej.
<laughs> Idziemy, idziemy dalej. Widzicie Państwo, że wszyscy jesteśmy uśmiechnięci. To jest satysfakcja z tego, że ta współpraca przynosi takie efekty i cieszymy się, że to, co sobie zakładamy na początku danego roku kalendarzowego, po prostu, drodzy Państwo, realizujemy. I to realizujemy na wszystkich poziomach. Pani Elu, proszę bardzo, Pani Elżbieta Łojszczyk, członek Zarządu Powiatu Tomaszowskiego.
Szanowni Państwo, tak jak wspomnieli moi przedmówcy, niezwykle ważna jest współpraca między samorządami, ale też ogromne wsparcie, jakie otrzymujemy od parlamentarzystów po to, aby sięgać po środki służące mieszkańcom tutaj gminy Będków, ale również całego naszego powiatu. To, że poprawia się sieć dróg łączących poszczególne powiaty na terenie województwa, drogi gminne na terenie powiatów, pozwala również na to, żeby potem pokazać to piękno, które na terenie poszczególnych gmin się y, znajduje. Atrakcje przyrodnicze. Y, Zapraszamy oczywiście turystów, aby gminę Będków odwiedzali dzięki temu, że poprawia się infrastruktura drogowa, będzie to po prostu łatwiejsze. Muszę pogratulować tutaj panu wójtowi tak wspaniałej współpracy i tego, że dla swoich mieszkańców jest w stanie zrobić bardzo dużo. Dziękuję bardzo.
Tak, jest, jest bardzo, drodzy Państwo, bardzo aktywny. Można powiedzieć, że tak naprawdę wraca późnym wieczorem, a to wszystko jest związane z tym, że chce jak najbardziej korzystnie i jak najwięcej aplikować o środki zewnętrzne dla mieszkańców gminy. No, te wszystkie opóźnienia czy zapóźnienia kilkudziesięcioletnie dzisiaj, jak widzimy, one po prostu zanikają. Aktywność wójta, aktywność też jak tak naprawdę akceptacja radnych Rady Gminy tych wszystkich pomysłów i rozwiązań związanych z tą działalnością, no, daje szansę, że w niedługim czasie gmina Będków naprawdę, jeśli chodzi o zarówno kwestie tutaj drogowe, jak i również kwestie związane z rozwojem turystyki, ale także To, co jest bardzo ważne i istotne, z tego, co tutaj pan wójt wcześniej opowiadał, również kwestia szkoły, prawda? To wszystko, drodzy Państwo, się zmienia i przemienia. Tu też jest Polska, tu mieszkają Polacy, tu mieszkają mieszkańcy naszego powiatu i to życie staje się na pewno lepsze, bardziej przyjemne i liczymy na to, że młode osoby będą chciały tutaj inwestować swoje życie, swoją przyszłość właśnie zarówno na ziemi gminy Będków, ale w takim przełożeniu, jeżeli chodzi o powiat, na poziomie powiatu tomaszowskiego.